Cześć, dzień dobry, witam Was serdecznie. Zapraszam dzisiaj na haul. Później mi się aż tak samo śmieję i cieszę, ponieważ mam wrażenie, że takiego typowego haulu, jak nagrywało się 8 lat temu, albo i nawet 10, nie było na moim kanale pewnie jakieś 5 lat. Bo ja generalnie nie chodzę na takie typowe, typowe zakupy, że idę na shopping, wchodzę do galerii i wykupuję wszystko. W zasięgu wzroku. Raczej skupiam się na mierzyn, raczej przemyślane zakupy, raczej poszczególne egzemplarze. Ale teraz zdarzył się wyjątek, ponieważ pojechaliśmy do Irlandii trochę na urlop, trochę do rodziny, ale jednak, mimo wszystko, trochę na zakupy, chociaż przyznam się jeszcze, że nic nie potrzebowałam. No, prawie nic. To jednak coś do tego mojego koszyka wskoczyło. Jako, że to były takie powolne zakupy, miałam na nie czas i na nic konkretnego, poza torebką, której nie kupiłam, nie byłam zasadzona, to dużo rzeczy wyłapywałam sobie właśnie jakichś tam fajnych na promocji. Już później, jak przeszłam wszystkie sklepy, za którymi tak bardzo tęskniłam, czyli na przykład Primark, czy wyspiarski TK Max, bo to jest jednak inny niż polski TK Max, no to później wyłapywałam jakieś tam okazje. No i troszeczkę tego przywiozłam, myślałam, że trochę mniej, ale jak to tak wszystko zebrałam w jednym miejscu, to się uzbierało. I dzisiaj Wam pokażę, co kupiłam, opowiem gdzie, w jakich cenach, być może ktoś się też wybiera na zakupy na Wyspach, a jak nie, to rzeczy pewnie też są dostępne w polskim Primarku, ale to nie tylko z Primarka Zakupy, albo może właśnie po prostu znajdziecie jakieś fajne inspiracje dla siebie, także już nie przedłużam, zapraszam. Jeszcze tutaj musi nastąpić 5 sekund ciszy dla mojej zgubionej czapki. Taką piękną czapkę z Lewisa sobie w Tiki Widziałam je już w, na Zalando, zastanawiałam się, czy nie odkupić i zgubiłam ją w samolocie. O, właśnie, do tego dążyłam, że zgubiłam. Była, a nie ma. No, zdarza się. Jeżeli chodzi o ciuchy, ciuchy, typowe ciuchy, to nie ma ich aż tak dużo. Po pierwsze Primark właśnie. Ja nie jestem ogromną fanką ciuchów z tego sklepu, no ale ta bluza absolutnie mnie urzekła. Zobaczcie, gruba, mięsista, przyjemna, oversize'owa z kaczorem Donaldem, z tak Takim postażanym na drugiem Z tyłu też jest to napisane Donald, tak. Disney, fajnie, że to jest właśnie takie lekko obdrapane i to robi taki klimat. Pokażę Wam też wszystkie rzeczy, oczywiście, na sobie. I bluza kosztowała 14 euro. Ja mam ją w rozmiarze 12-14. No, przepiękna, przecudowna. Już się cieszę, że będę mogła w końcu nosić. Z takich ciuchów podstawowych, bardziej, wziąłam sobie też za 3 euro koszulkę ze zwierzęcym printem, bo wiecie, że ostatnio mam fazę na takie zwierzęce printy. I tutaj zebra taka w brązowym wydaniu. Tyle. I jeszcze w primerku jedną taką podstawową rzecz. Nie ma jej teraz tutaj? Gdzie ona jest? Zwykły czarny top, które po prostu co jakiś czas się spierają albo znoszą, znasz, są znoszone, i trzeba uzupełnić garderobę o zwykły czarny, prosty top. A że w primerku one kosztują 3 euro to ja zazwyczaj właśnie je wybieram. No i w Primarku jeszcze jedną rzecz dla siebie z ciuchów upodobałam, rzecz, którą bardzo wiele z Was już chwaliło, bo pokazywałam się nie i we vlogu, i na jakichś tam zdjęciach na Instagramie i rzecz, która naprawdę bardzo, bardzo mi się podobała, kosztowała 25 euro, to jest płaszcz. Płaszcz zwykły, prosty, szary płaszcz. Ja nie mam takiego płaszcza na teraz, dokładnie na teraz. Więc stwierdziłam, że ładnie leży, ładnie wygląda, fajnie się prezentuje. Więc go wzięłam i faktycznie już w Irlandii sporo w nim chodziłam. Niestety jakość pozostawia sporo do życzenia, ponieważ tu już tak mi się skulkował i tu pod rękami. więc tutaj się ociera tym rękowa. No i jednak tu się skulkowało i brzydkie rzeczy się zrobiły. Ale... To się ogoli, to się naprawi. Mam nadzieję, że nic innego się z nim nie stanie przez jakiś czas, ale wydaje mi się, że naprawdę fajnie wygląda, no i kosztował przyliczając stówkę, no trochę ponad. Myślę, że cena całkiem spoko. Wyszłam też od tak do marken Spencer, żeby zobaczyć, czy coś fajnego na wyprzedażach jest. I słuchajcie, sukienki były za 70, 80, 90 euro. Mówię, no nie, no nie. To aż tak to ja sukienki nie potrzebuję. Natomiast wpadła mi w boku taka panterkowa, ja a zobaczę. I słuchajcie. Okazało się, że ten egzemplarz, nie wiem jak to się stało i jak to się okazało, kosztował 5 euro, mówię no nie, no za piątaka to ty musisz być moja, za 20 zł i naprawdę bardzo fajnie wygląda i do takich cięższych rajd może do jakichś kozaków teraz na zimę z jakąś taką ramoneską, ale też na lato będzie sprawowała się super, fajny materiał, także mam nadzieję, że... Trochę mi posłuchaj. W Tigemaksie, słuchajcie, udało mi się upolować super kurtkę prawdziwą, z prawdziwego zdarzenia przeciwwiatrową i przeciwdeszczową kurtkę marki Grasshopper. Ta marka nie jest mi w ogóle znana, w się sensie może nie w ogóle? Nie mam nic, nie interesuję się takimi maskami. Markami Outdoor to jest dla mnie w ogóle ciemna ciemna odchłań, natomiast mam w domu fana tych wszystkich outdoorowych marek i ten grasshopper już jakby dzwonił mi w urze. I przeglądając te wieszaki, zobaczyłam hmm, ładna kurtka, zobaczyłam hmm, grasshopper z tego, co gdzieś mi zadzwoniło, to dobra firma jest, jakościowa. Później zobaczyłam na cenę, mówię nie, no toż w ogóle. Później zobaczyłam, że jest zrobiona mindfully i na zrobienie tej kurtki poszły 24 plastikowe butelki, e, jakby wszystko tu się w tej kurtce zgadzało, więc po prostu ta kurtka pojechała ze mną do domu. Słuchajcie, kupiłam ją w TK Maxie i ona była przeceniona, uwaga, uwaga, z chyba 140 albo 160 euro, 140 euro na 38 i naprawdę jest kurtką, powinna być... Z założenia z tego, co tutaj producent opisuje i z tego, co marka sobą reprezentuje, powinna być to naprawdę jakościowa kurtka na lata, która ochroni mnie przed deszczem przed wiatrem. Więc mam nadzieję, że A przy okazji była ładna, więc mam nadzieję, że właśnie mi posłuży. No i się polubimy i na długo ze sobą zostaniemy. Koniecznie dajcie mi znać, czy wy się znacie na tych outdoorowych markach, jak to tam wiecie. North Face to jest to, na czym się cała moja wiedza kończy. E, no właśnie, ale pobiegłam od razu w sklepie do, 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 do ojca starego, do starego i mówię, czy to brać? 38 euro musisz brać. No to co mi było zrobić? No wzięłam! To teraz chyba dodatki. A nie, może buty. Buty to są zawsze fajne smaczki. A wieszcie, zanim buty? To Aliska! Pojechałam do Irlandii z taką starą, na maksa starą walizką, której nawet nie otwierała się już rączka i która zamiast zamka miała zawiązane, stożeczkę zawiązaną. Oczywiście przewiązła te bagaże, no jak żeby inaczej, ale z taką myślą, jak spotkam fajną walizkę, to tam ją zostawię kupionową, bo po prostu wymaga wymiany. No i udało się. W sklepie, który wcześniej nie istniał, on e, ma coś wspólnego z Hitonsem, ponieważ e, jakby z naściągniętych pieniądzach z konta, widać, tam widnieje Hitons. E, nazywa się to Max Brand i naprawdę to są rewelacyjne marki, bo i Kors, i Gucci, i Chanel nawet były okularem z tych marek, ale z Korsa torebki, z Korsa ciuchy, to naprawdę takie wysokopółkowe, ale też niższo jakieś, e, ale Jack Willis, no, no jakościowe ciuchy, tak powiedzmy. Nie, może jakościowe to jest złe słowo. Generalnie uchodzące za drogie, o tak, bo coś, czy coś jest jakościowe, czy nie, to raczej określamy po metce, po składzie, po tym ile żyje, a nie ile kosztuje. Więc designerskie to się nazywa. O, designerskie marki tam w tym sklepie znajdziecie w bardzo korzystnych cenach. E, I ja upolowałam walizkę marki Constellation, która rzekomo wcześniej kosztowała 60 euro i była przeceniona na 38, ale generalnie tam czy Constellation, czy. Station Ovation, e, bardzo mi się spodobała, zresztą sami się przyznać, no jest w moim stylu, jest, Miną serenek, to jeszcze trzeba znaleźć muszelki, zagadka na lotnisku i tak dalej, świetnie jeździ, świetne kółka, dwie przegrody, całkiem lekka, łatwo, fajnie wszystko chodzi, cena ok, także wróciłam z nową walizką, z czego bardzo się cieszę. I w tym sklepie Max Brand dorwałam też dwie pary butów. On jest trochę dziwny, bo tak jakby na przykład byliśmy w Port Lish, to na dole był jakby Sports Direct i tam było dużo takich markowych butów. W sensie Adidas na no, wszystkie konwersy, uksy i tak dalej. I ciuchów takich sportowych. Natomiast na górze były właśnie takie na maksa wyprzedaże, tych designerskich powiedzmy, ale też zabawki, dodatki, torebki. No dziwny taki sklep, nie mam go nawet do czego porównać, bo po prostu takiego nie ma. No ale dobra, już wam zdradzam co kupiłam. Na no, promocji chyba ze 180 euro na dalej dużo, bo 139, ale jednak taniej um, były um, uksy i na uksy się skusiłam, ponieważ te moje wcześniejsze mają już 7, 6 albo 7 lat, są wysłużone są w złym stanie, wyglądają brzydko, chociaż w środku jeszcze są całkiem fajne. I stwierdziłam, że po 6 latach mogę kupić sobie nowe, tamte zaadaptować ja, takie na ogródek, na spacer z hanią dalej będą mi służyły, a te będą wyjściowe. Ja wiem, że wiele z Was się złapie za głowę i powiem, jak uksy mogą być wyjściowe, to jest w ogóle oksymoron, natomiast no, no mogą. Ja uwielbiam. I to są Classic mini. No i oczywiście ja weszłam sobie w internet i wygooglowałam, ile to by mnie kosztowało na jakimś Zalando czy Eobuwie. I okazało się, że zaoszczędzam 150 zł. Dalej płacę dużo, no ale jednak 150 zł w kieszeni mieć, a nie mieć. Gdzie i tak już w zeszłym roku zastanawiałam się nad zakupem właśnie e, uksów. Według mnie, jednych z najwygodniejszych butów. Ever? no to w końcu się skusiłam kupiłam mam i jestem przeszczęśliwa tym razem w takim jasnym kolorze miałam mam dalej w ciemnym no i właśnie teraz w jaśniejszym ja bardzo lubię te mini, bo są wygodne wygodnie się zakłada, a już te wyższe Niekoniecznie mieści mi się łydka. No i jeszcze przemówiły do mnie takie Adidasy. Ja uwielbiam białe buty i tak jak wspomniałam, uwielbiam też ten Leopard print, e, motywy zwierzęce. I te Adidaski to są akurat Adidas Grand Court. O, Grand Court kosztowałem 57 euro. Czyli cena może nie jakaś taka super, super korzystna, bo w Polsce też można znaleźć takie e, Adidasy w takich cenach, gdzieś właśnie na załogę, na wyprzedażach, czy na sezerze, czy na obuwie. Natomiast bardzo mi się spodobał ten, właśnie leopardowy print. Są proste, białe, to co lubię najbardziej na świecie, a z jakimś tam e, troszeczkę wymyślnym motywem. Także te adidasy ze mną przyjechały i mam jeszcze parę butów. Nie, nie powiedziałam tego. To już nie są buty i te jedne nie dla mnie, dobre, zobaczcie mówię, nie są buty, bo są kapcie kapciecone buty, co nie? poza tym kosztowały 2 euro, przecenione z 4 euro strasznie mi się podobały ogólnie strasznie mi się podobają te puchate kapcie one no, nam no, kosztowały koło i tak dalej, mówię, a tutaj takie fajne na promce, za 2 euro, cieplutkie milutkie, płochate, puchate wzięłam, oczywiście to jest zakup z Primarka w fajnym takim miedziakowym kolorze i takie klapuszki nie za gorące, a jednak milutkie i mięciutkie za dwojaka mam. Ej, no i jeszcze jedne buty, ale tym razem dla hani, żeby nie było tak wszystko. Ja jaja. Ja. To jest po prostu hit, jak wpadłam do TK Maxa i jest... zrobię. To jest po prostu hit. Jak wpadliśmy do TK Maxa i zobaczyliśmy te buty, to oszaleliśmy. Akurat były w jej rozmiarze, kosztowały 35 euro. Są to, to, Totalne są. Ten brokat, kolor tego brokatu, on wygląda jak jakiś z glam shopu, typu globalny glam. E, ten korzuszek, to jak są międziutkie, ta kartka. to jest wszystko idealne. Później się okazało tym po kolejnych TK Maxach, że one były jeszcze w jakichś trzech wersjach innych kolorystycznych, natomiast chyba te najbardziej mnie urzekają. Jeszcze ta mikro koronka tutaj. E, to są buty od Jusica czyli też kosztowałyby pewnie sporo akurat nie ma, to jest tylko our price 35 euro. No i na zimę będzie miała córeczka i mamusia będą miały całkiem podobne buty. No świetne, ja jestem w nim zakochana, a oni też się bardzo podobają, także wszyscy zadowoleni. W zasadzie uznałabym, że to była tyle z konkretów, a teraz już będą takie gadżety, pierdółki wyzbierane gdzieś po sklepach i tak dalej w przypadkowej kolejności. Chusteczka, przepiękna chusteczka z mini. Wiecie, że moja córka jest fanką mini, więc musiałam to dla niej wziąć, jak to zobaczyłam za jedno euro. A taka chusteczka na pewno nam się przyda. Czy na jesień pod właśnie teraz? Ona całkiem spora jest, więc powinna posłużyć sporo czasu, albo może matka ją przejmie, przepiękna. Za 1 euro przyda się. E, z prymarkami to oczywiście jakąś tam zawsze bieliznę muszę przynieść. Tutaj akurat mam e, bajtki przycenione z siedmiu na 4 euro. No się oczywiście nie może zabraknąć też skarpet. Mam skarpety miękkie, puchate, włochate z królem lwem. Proszę bardzo, tak się prezentują. I są cudowne. Cudowny, już się nie mogę doczekać, aż mnie wskoczę. E, będąc przy Disney'u, Królu wie to dzisiaj chyba motyw przewodni Disney. E, kupiłam taki segregator w Dilisie, być może w Polsce też jest dostępny. Potrzebowałam segregatora na dwa kółka, bo te, które kupiłam ostatnio w Action, były na cztery kółka i to była pomyłka, bo jednak dziurka, czym łatwiej dziurkować, na dwa kółka, a nie na cztery. Także za 2 euro. W się dorwałam taki segregator z księżniczkami. Czyż nie idealny? Idealny, dziękuję bardzo. Skarpetki mam też takie stópki. Ja uwielbiam, kupiłam też mamie. Po prostu ja nie lubię, jak skarpetka wychodzi mi z buta. A mimo to, czasami jak jest zimno, to zakładam taką, która wychodzi mi z buta. Natomiast skusiłam się na takie z myszką Miki. Myszka miki, myszka Miki, myszka miki. Jest wesoło stara baba a Disney w sercu nadal gra. Eee, 350 te 3 pary 3,50 disney a te, te, A te te to też jest 350, ale tutaj już mamy dwa, 4, 6, 7 par za 3,50. To są dobre ceny, moi drodzy, to są dobre ceny. No i jeszcze będą z taki zwykły stanik. Ja je bardzo lubię multiway, odczepiane ramionczka, taki on jest solidny można go albo bez ramionczek jakoś sobie kombinować i tak dalej i tak e, dalej, więc ja tu jeszcze jakieś dziwne na krzyż, e, więc taki stanu stanie psiam. o, zwykły, prosty, cielisty coś co jest potrzebne, co się przydaje, jeszcze kilka ciuchów dla Haneczki ona nie potrzebuje kompletu ja też nie potrzebuję, wróćcie. Ona szybciej z nich wyrasta. Jak ja sobie coś kupię, to mam na długo, a ona już zaraz tego mieć nie będzie. Więc wybieram jakieś tam faktycznie okazje, bo na przykład przecenione z 5 euro na 1 euro, dwie pary krótkich spodenek na przyszłe lato z jednorożcami na pewno będzie się bardzo cyszyła. No i w przyszłym roku na pewno będziemy takich krótkich majteczek potrzebować. 1 euro za dwie pary. Przydadzą się. E, koszulka też za 1 euro przeceniona z 5, e, też bardzo ładna, taka bardziej elegancka, to chyba na teraz. Gdzieś do jakiegoś sweterka, gdzieś jak będziemy wychodzić, to na pewno się przyda. Coś, z czym Hania jest zafascynowana, zakochana i jeden cały dzień bawiła się tym, tą bluzą. E, bluza właśnie z tego Max Branda. O, dokładnie. E, to jest bluza Disneia i ona kosztowała 5 euro, ale była przeceniona na 3,50, także też całkiem spoko. Cena jak za bluzę? No i znowu jest, jestem z tym Disneyem, to chyba jakieś coś w tytule powinno być. Straszniej się podobają te cekiny. Siedzi pół dnia i przykłada te cekiny. No i nie dziwię się, bo to jest naprawdę wciągające. No i oczywiście tutaj mamy motyw z pięknej bestii, mama i dziecko. Cudownie, cudownie. Więc jak zobaczyłam, że ona jest taka zakochana w tych cekinach i tak bardzo jej się te cekiny podobają, tak zobaczyłam czapeczkę taką też w tym Max Brandzie, taką troszkę porządniejszą, grubszą za 4 euro, a przybyła niby wcześniej kosztowała 12. To też jej wziąłam. Tutaj jest akurat uśmiech i serduszko z tymi cekinami. Ładna czapka różowa. A taka troszeczkę cieńsza, ale też bardzo ładna, ze złotą nitką, z pomponem, za 3 euro z Primarka i spadły mi jeszcze Disneyowskie rękawiczki, bo rękawiczki są, słuchajcie, z myszką mini, na każdym paluszku jest myszeczka, cudownie, cudownie. Na przykład z 9 euro na 5 był przeceniony taki, co to jest napisane? Cola, Seabour, Food Storage. Kolasył to pewnie jakiś taki, że składany. Nie znam tego słowa, wiecie. Ale pewnie o to chodzi. Pewnie sobie Google, zaraz zapamiętam i tak to będzie. Składany, przydaje się taka śniadaniówka, pojemnik na jedzenie. Skubił się płochatkiem, pewnie nie jedna z Was by się na taki skusiła. No przyznajcie się. Każdy gdzieś ma nas w sobie, w nas w sobie trochę tego dzieciaczka. Także taki składany silikonowy pojemnik z kubusiem płatkiem. Na no, żywność. Biżuteria. O, coś dużo nawet tej biżuterii mi się tu wzięło. Pierścionki, takie, kolczyki podobne. I kolczyki bardzo podobne. Wszystko jakieś takie kołowane, prążkowate. Na to teraz mam fazę. 3 euro, 3 euro i 3 euro. Eee, wydaje mi się, że to spokojnie Tak jak mówię, z taką biżuterią tak mam, że jak regularnie ją ściągam i szanuję, to w ogóle bardzo podobne do tych to, to się trzymają i mi służą. Także taką biżu sobie wybrałam, ale też jakoś bardzo nie szalałam. Chociaż w sumie to jest szaleństwo. To musicie przyznać, że to jest szaleństwo. To jest jakiś totalny kosmos i sztąd. Zobaczcie to. Opaska to jest koronawirus to jest tak idealne do nagrywania makijażu, będę w tym wyglądać przecudnie. Eee, kosztowała wcześniej 8 euro, a była przyceniona na 4, także też się skusiłam, wiecie, że ja te opaski wszystkie lubię, a ta koronowa, która wyrywa włosy jest genialna. A do włosów kupiłam też. Czekajcie, wyciągnę sobie wszystko, już ja opowiem do końca. Do włosów kupiłam sobie też gumki, te sprężynki ja lubię najbardziej. I tutaj mam 12 topak za euro 50. I ja już wcześniej, kilka lat mi służył taki 12 stopach, ale one się gdzieś gubią, gdzieś się łamią po kilku latach. Także uzupełniłam zapasy i, i będę na pewno z tego korzystać. Długopis o różnych kolorach. Przeróżnych. Wiecie ile to jest kolorów? Dwa, cztery, sześć, osiem kolorów. Tiara przydziału. Herb Hogwartu. Jakby, czy istnieje bardziej idealny długopis? Nie, dziękuję, nie istnieje. Nie istnieje. Nie ma tu niebieskiego zwykłego. Nieważne, dwa Sadogopis z fiarą przydziału. Jezus, ile ja mam lat, tak naprawdę się Ile ja mam lat? Może 10, bo teraz pokażę wam coś, co mi się przydaje notorycznie, żeby mi się kable od iPhone'a nie łamały, czyli cable cover. Dajemy to tak przy końcówce i się kabel nie łamie. iPhone'owski wiecie o co chodzi, nie? Każdy, kto ma iPhone'a, to wie. Za 50 centów był ten Harry Potter. Za 50 200. I bardzo fajne te, jak to się nazywa, tagi. Baktagi idą w święta, to mi się na pewno przyda, bo ja takich baktagów używam. Sztuk tu jest 10 i kosztowało to 50 centów. Takie różowe i przyczepia się do prezentu. Dziękuję. I dwie kule z lasza. Lasz Lush pozostał niesamowicie, tak jak Wam mówiłam. Ponad 7 euro, prawie 8 euro kosztuje taki bubble bar co jest sceną zaporową, więc skusiłam się ponad dwa. Pierwszy z nich to Rainbow, przepiękna tęcza, będą bańki i będzie pchniało, a drugi to stary, dobry, sprawdzony, kochany dekomforter. No ale ceny są. ceny są zaporowe. Myślę, że mamy dużo polskich, fajnych produktów, które w dużo niższych cenach można kupić i... Spuścić uwagę. No nie mam wrażenie, że naprawdę spory ten hol wyszedł gadam i gadam i pokazuje i pokazuje. Z czego się najbardziej cieszę? Nie wiem, chyba z tego, że w końcu taki prawdziwy hol, że matka wypuszczona na zakupy przyniosła sobie tyle nowych rzeczy, część potrzebnych część niepotrzebnych. W tym primarku musiałam się bardzo mocno hamować, ale wydaje mi się, że naprawdę wszystko, co mi się tutaj znalazło, jest fajne, przydatne i nie... Jest przemyślanym zakupem. No niektóre, na przykład ten Harry Potter, ktoś by mógł powiedzieć, że impulsywny. Natomiast no ja faktycznie z takich kowerków e, korzystam. Także o piękny, piękny. Dobra, słuchajcie, dajcie mi koniecznie znać, czy wy robicie takie zakupy, że idziecie, wypuszczacie się do galerii, to, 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 czy nie? Oczywiście to wszystko jest uzbierane przez dwa tygodnie chodzenia po sklepach. Nie może, przez tydzień, może, bo przez tydzień byliśmy chorzy. E... Dajcie mi znać, co Wam się tutaj podobało, co Wam wpadło w oko i czy właśnie robicie takie zakupy, taki wielki miszmasz. No ja to też trochę dziecka, tak się usprawiedliwiam. A zamiast się usprawiedliwia, to ja serdecznie Wam podziękuję, kończę tyle, do widzenia, pozdrawiam, do zobaczenia w następnym odcinku.